Cześć, witam Was serdecznie na dorota kropka in. Dzisiaj wyruszamy w podróż do dawnych czasów, do P R L u, do czasów mojego dzieciństwa. Przepis na szyszki. Od razu na wstępie zaznaczę, pamiętajcie, one są strasznie słodkie i strasznie tłuste do kompletu, mają ogromny indeks glikemiczny i mnóstwo kalorii, więc obiecajcie mi, że to jest tylko taka jednorazowa, ewentualnie raz na rok, naprawdę podróż w czasy dawne, w czasy dzieciństwa. Ja próbowałam wymyślić przepis taki, żeby troszeczkę je odchudzić, ale niestety no, nic takiego nie przyszło mi za bardzo do głowy, jak można by to było zrobić, więc są w takiej bardziej już klasycznej wersji. Nasze mamy, moja mama na przykład <laughs> nie przygotowywała akurat ich, ale mamy ogólnie robiły szyszki z ryżu preparowanego, rozpuszczały w garnku krówki i dodawały masło, a można też było zrobić je na inne oczywiście sposoby. Ja proponuję z masy kajmakowej i też od razu mówię, że jeśli zdecydujecie się kupić masę kajmakową z puszki, to pamiętajcie, żeby sprawdzić skład, bo niektóre zawierają niezbyt dobry dla zdrowia, zawierający tłuszcze trans, olej palmowy, tłuszcz roślinny, więc wybierajcie takich, gdzie jest masło, albo po prostu skorzystajcie z mojego przepisu i zróbcie kajmak samodzielnie. Ale żeby już nie przedłużać, przepis sam jest bardzo prosty. To, czego potrzebujecie, to roztopienia kajmaku razem z masłem i razem z czekoladą, ewentualnie jeśli zamiast masła ma być czekolada, bo można zamienić, delikatnego przestudzenia, potem wlania tego do ryżu preparowanego, który jest już w misce, tak ja właśnie zrobiłam, i wymieszania całości, a następnie trzeba ulepić szyszki. <laughs> I to wszystko właściwie, dlatego że szyszki można lepić albo za pomocą łyżki, takiej maczanej w bardzo zimnej wodzie, albo za pomocą zwilżonych dłoni. Jest to taka dosyć lepka, niezbyt przyjemna robota, a potem odkłada się szyszki na talerz i wstawia do lodówki przynajmniej na jedną godzinę, a najlepiej jeszcze na troszeczkę dłużej, żeby zrobiły się twardsze. Jeśli byłyby z karmelem, bo tak też można robić, to pewnie byłyby troszeczkę mniej klejące. Ta moja masa wyszła troszeczkę klejąca, więc one co prawda trzymają się w całości, ale się lepią, więc można byłoby je podać na papilotkach. Mm. O rany. I to jest moja porcja na dziś. Natomiast można jeszcze też przygotować takie jakby batony szyszkowe, czyli zamiast formować szyszki, to na dnie keksówki wyłożonej papierem do pieczenia też ubić taką masę i zostawić w lodówce do stężenia, a potem po prostu pokroić na kawałki. Moi drodzy, można zrobić z dodatkiem czekolady jasnej albo ciemnej, można w ogóle bez czekolady. Ciekawa jestem, czy Wy znacie, czy próbowaliście, jak smakują szyszki, a jeśli nie, to spróbujcie i dajcie mi znać, jak się udały. I pytanie do Was, lepsze te z ciemną czekoladą, czy te z jasną, a może bez? Dzięki serdecznie za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmach.